We're running out of time.
Finally, some good news for a change. All this diplomacy crap's giving me a headache.
Our agents are closing in as we speak.
I hope so.
You really impressed me back there.
Listen to you cry.
All you had to do was grab him, you dumb orcs.
Cry, cry, cry.
Well, at least you got his coat. Maybe he'll freeze to death.
Oh, oh.
Shut up.
Make me.
Excuse me, Agent Archer. The site should be just beyond that ridge ahead.
What's that smoke?
Aunt Phyllis tells me you still haven't called her. The woman is lying on her deathbed, and you can't be bothered to make a telephone call.
Mother, Aunt Phyllis used to keep me locked in the cellar whenever you sent me to stay with her.
If I'd known what an ingrate you turn out to be, I would have locked you in the cellar too. I swear if your father...
Goodbye, Mummy. Lovely to hear your voice.
Don't you
Are the preparations complete?
Yes, sir. The division is currently en route to the test area.
Good. We'll kill two birds with one stone. Is there something else?
There has been a slight complication.
Something's wrong.
I didn't realize I was in the company of a genius.
I've kicked your ass before. I can do it again.
When did you become such a bully?
Wait here, I'll have a look around.
Oh, I hope you don't break a nail.
Do you want to wait in the plane?
Don't expect me to hold your past for you this time.
Witam wszystkich ponownie i zapraszam na Zagrajmy w NOLF dwa. Jesteśmy na bazie na Antarktydzie. Jesteśmy w bazie, Boże. Nie, na bazie. Znaczy, nie, nie będziemy podróżować na bazie. Będziemy brykać po dachach, zatem tak, jesteśmy w bazie, do której doprowadziły nas y, zdobyte w poprzednim, w poprzedniej sesji dokumenty. No i nadal nie wiemy, co, czym jest projekt Omega, jednak mam nadzieję się przekonać u samego źródła, będąc.
You have to stop him. He's out of control.
Eee, Okej.
Musimy kogoś powstrzymać, niestety naukowiec nie miał nic przy sobie. Lipa. Hmm. A tutaj mamy mm, właściwie całkiem dobry, całkiem dobry, właściwie po prostu dokument, który wiąże tę misję z misjami, czy z, no, z misjami w końcu kilka ich wykonywaliśmy w Rosji. To jest po prostu korespondencja do generała Żukowa, który niestety zakończył swoją niecną działalność. No może nie niestety, ale... Ja to...
I'll wait here then.
No okej. Ja mam punktów. Przede wszystkim dosyć nietęgo, ale na razie mi to nie obchodzi. Nie aż tak bardzo w każdym razie. W porządku, jak widzimy, mamy poziom, który jest całkowicie pusty i przez większość jego czasu nie będziemy musieli się skradać. Właściwie, jakby na to nie patrzeć, to wcale nie musimy się skradać w tym poziomie, także broń jest zupełnie zbyteczna. Zaś w samej bazie mamy do wykonania dwa cele główne. Jednym z nich jest przywrócenie zasilania, drugim z nich jest y, znalezienie ładunków wybuchowych. Przywrócenie zasilania wydaje się trochę dziwnym pomysłem, odkąd jak widzimy w niektórych miejscach, no w zasadzie korytarze są całkiem dobrze oświetlone, jednak nie działa... Hmm, w tej bazie nie działa generator główny odpowiadający za zasilanie hmm, paneli aktywujących niektóre drzwi. Pancerz niepotrzebny. Przynajmniej nie na razie. Zatem tak, na, na przykład tutaj mamy zamknięte drzwi, także mamy mm, jeszcze jeden cel, jednak nie nazywałbym celem głównym, odkąd przedmiot, który umożliwia nam wykonanie tego celu, znajdujemy po drodze. Zatem tak, to jest po prostu znalezienie kluczy, pęku kluczy. Tutaj jak widzieliśmy z panela, no nic z tym panelem nie mogłem zrobić, gdyż zasilania nie ma. No coś tutaj mamy dokumenty. W porządku, jak widzimy, ładunki wybuchowe zostały przenie- przeniesione do mm, jakiejś chatki. Z tym za chatką będziemy się rozglądać. Oczywiście jeśli będziemy mieli sposobność wyjść z tego kompleksu. Przyznam, że bardzo podoba mi się ten poziom. Trochę, nie wiem, nie powiedziałbym, że bardzo mi się kojarzy z filmem The Thing, ale mm, może trochę. Mam w końcu Antarktydę i jakiś kompleks badawczy. Brakuje jeszcze małych, mięsnych potworków, które by przemykały jakoś złowróżbnie w cieniu, ale... Okej, okay, to była jedyna, jedyny kluczyk i możemy podnieść na całą grę i zaraz z niego skorzystamy.
Mm, tutaj zaś widzimy, że... No, słyszymy coś. Dziwne stukanie. W każdym razie widzimy, że jakieś badania były przeprowadzane na poruczniku Andersie. Pójść nie możemy, zatem kierujemy się do... Właściwie nie tutaj, tak? Tutaj mamy... To, na co patrzę w tej chwili, jest korkiem. Jednak do pary nie, podejść nie możemy. Niezależnie od tego, jak bardzo wytrzymała jest Kate, przynajmniej Kate gracza, czyli jeśli inwestowaliśmy dużo punktów w wytrzymałość, to się nie liczy. Para zabije nas od razu. Co musimy zrobić, to po prostu przekręcić ten oto zawór. Tadą! Tak, to był jedyny klucz na całą grę, który cokolwiek robi. To jest... To był jego mały występ. Zaś my uzbrojeni w korek możemy udać się tutaj. I popsuć wszystko. No oczywiście. Wszystko będzie działać. Okidoki, odkąd panele działają, można w końcu zhakować. A przynajmniej zdekodować, wszystko jedno. Tak, mogę w, w tej misji właściwie... Ta, ta misja, poprawnie sformułuję zdanie, ta misja jest jedynym takim miejscem, w którym rozwijanie umiejętności gadżety była, byłyby... To rozwijanie byłoby uzasadnione w jakimś stopniu, gdyż w jednym momencie będziemy musieli bardzo szybko zhakować pewne drzwi i będziemy mieli dosyć nieprzyjemną sytuację. To zresztą zobaczycie sami. I tak, to jest jedyny wypadek, w którym pamiętam, bardzo by mi się przydała, przydała ta, taka umiejętność gadżetów na jakimś tam poziomie, jednak cóż, nie miałem. Tu mamy więcej informacji na temat Józefa Andersa. Józef został zgarnięty z bazy na Norwegii przez oczywiście Harm. No i pewnie, cóż, można łatwo to wszystko dodać do siebie, czym jest pro, projekt Omega w tej chwili, jednak oczywiście nie będę go zdradzać, bo wiecie, tajemnica wielka. W każdym razie e, trochę byłem zawiedziony, kiedy się dowiedziałem, czym on jest, ale o tym już niebawem. Co tak burczy? No dobra, te szyby wentylacyjne. Myślałem, że burczy, nie wiem, lodówka. A nie, to nie burczy szyby, tylko burczy ten oto, zakładam, że generator, który ma ruską etykietę? What? Jest trochę dziwne. Nie spotykamy w tym etapie nikogo, kto mówi po rosyjsku, ani nie posiada akcentu rosyjskiego, zatem to jest trochę dziwne. Wiem, że Harm kontaktował się z Rosjaninami, ale... Z, z Rosjanami, ale... Hmm.
Okej, tu nic nie ma. Tutaj zaś mamy to pomieszczenie z ładunkami wybuchowymi, jednak nie możemy do niego wejść, gdyż nie ma klamki. Tak, super. To, gdzie musimy się udać, to najpierw bodaj... Um, to biuro czy tamto? Nie, to biuro, tak. Możemy pójść e, tam, jednak e, napotkamy tam drzwi, które będą mm, zamknięte. Musimy znaleźć do nich pęk klucza, o którym mówiłem wcześniej. Ech. Hmm. Pewien Karl Kausman, Kusman zamówił jakiś dziwny płyn. Hmm. Dziwne. Okej, tu mamy więcej, znaczy więcej, właściwie mamy informację na temat samego Żukowa. No, nie ma co się dziwić, pewnie Harm sprawdzał wszystkich, z którymi współpracował. Wiadomo, na każdego trzeba mieć haka, co jest dosyć typowe dla tego typu złych organizacji. Oczywiście przedstawionych w filmach, nie żebym miał jakieś doświadczenie z pierwszej ręki. Niestety nie. Kiedyś byłem geniuszem zła, ale wtedy tak zdałem sobie sprawę, że to tylko była gra, zatem lipa. Okej. Zdjęcie córki Andersa i... A właśnie, zapomniałem wspomnieć, z zbieraniem informacji na temat Andersa związane było zadanie poboczne, jednak nie traktuję tego jako zadanie poboczne, gdyż znów wykonujemy je mm, po drodze, po prostu idąc dosyć liniowo. Nie musimy się roz- rozglądać za tymi informacjami tak bardzo, zatem tak, nie zaliczam tego do zadania pobocznego. Okej, wzięliśmy ten klucz i niestety nie możemy wyjść, bo magiczna para zaczęła się ulatniać tuż po tym, jak wzięliśmy ten przedmiot. Jako że, nie wiem, nie wiem jakim cudem, ale Cat nie chciała, czy nie mogła wyjąć e, uprzednio użytego klucza, zatem tak, będziemy musieli inaczej obejść tę przeszkodę. Kolejna notatka do doktora Kusmana, hmm. Którego popędza, tak. Okej. Najwidoczniej cały projekt Omega nieco się spóźnił, pomimo tych buńczucznych zapewnień, które spotykaliśmy wcześniej, że rok któryś tam będzie rokiem Omegi i takie tam. Hmm. Okej. Dosyć nieznacząca informacja odnośnie klamki. Klamka znajduje się znów po drodze, zatem tak nie jest nic trudnego, żeby ją znaleźć. Ma ping-ponga! Jej! I te bardzo tanio wyglądające paletki. Tak, kiedyś grałem w ping-ponga i miałem... <clears throat> Trochę się chwaląc, miałem dosyć drogą paletkę. Pamiętam takie paletki, z takich paletek zawsze najszybciej złaziła czy odklejała się guma.
Przez co moim kolegom zwykle, kiedy grali, to wyglądało to, jakby grali jakimiś, nie wiem, uszami psa na trzonku, bo tak, tak uma się machała, ale dobra. Dość o tym. I w końcu jakaś konkretna informacja odnośnie projektu Omega. Także mamy notatkę odnoszącą się bezpośrednio do naszych akcji z poprzedniej misji. I tak, dyrektor planuje najwidoczniej zniszczenie siedziby Harmu w Indiach, tym samym robiąc z całego, z całego zniszczenia poligon doświadczalny dla swoich superżołnierzy, bo tym właśnie so jest projekt Omega. Produkcja superżołnierzy. Jej. No, całkiem niezły szkic, muszę przyznać. Znaczy szkic, concept art. I przywitajmy się z panem Andersem. Pan Anders jest um, super żołnierzem, jednym właściwie z dwóch wariantów super żołnierzy. Hmm, nic tu nie mamy, okej.